Cześć, cześć, tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chciałem troszeczkę opowiedzieć o tym, czy pompa ciepła generuje hałas. I teraz chcę powiedzieć, będę mówił o dwóch rodzajach pomp ciepła, o pompach ciepła najpierw gruntowych, później powietrznych. I jeżeli chodzi o pompy ciepła gruntowe, musimy wiedzieć, że tak naprawdę hałas przy pompach ciepła gruntowych to jest tylko i wyłącznie hałas pracy sprężarki. Jeżeli mówimy o tym, co, co generuje, co może generować, generować dźwięk, więc tak naprawdę przy, w zależności od pompy ciepła, jaką mamy, jaką stosujemy, my akurat przy pompach ciepła firmy Nibe, czyli te produkty, które my proponujemy naszym klientom, które my rekomendujemy, tak naprawdę te pompy to są przeważnie jednostki z jednostki we, wewnętrzne, które stoją. One wyglądają bardzo często, tak my popularnie je nazywamy, że są podobne do lodówki. Wymiary sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, e, wysokość około metra siedemdziesięciu, metra osiemdziesięciu, tak więc potocznie mówimy, że to, że to takie, takie troszeczkę podobne do lodówki. Tak więc to są te urządzenia, w których wewnątrz mamy specjalny boks, w którym jest cały układ chłodniczy, sprężarka plus pozostałe elementy, elementy układu chłodniczego. I to właśnie te elementy lubią, lubią albo generalnie no, mogą, mogą generować hałas. I tutaj, jeżeli chodzi o hałas takich jednostek, to przy tych jednostkach takich typowo domkowych to to jest, to jest hałas w granicach dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu decybeli. W takich pompach do, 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 do piętnastu, jeżeli dobrze pamiętam, do piętnastu kilowatów, nawet chyba do siedemnastu mamy, mamy taki, taki hałas, więc to jest tak naprawdę ciężko wyczuwalny hałas. E, powiem w ten sposób, że przy, w przypadku lodówek, e, jeżeli mamy lodówki, to, to lodówki wydają hałas około czterdziestu decybeli, to też oczywiście w zależności od, od konkretnego modelu, ale tak jak sprawdzałem, robiłem jakiś research, to, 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 to tak podawali, że, że, że mniej więcej granica czterdziestu decybeli e, same lodówki, e, więc tak naprawdę jeżeli pompę ciepła, taką pompę ciepła gruntową mamy zamontowaną w pomieszczeniu technicznym, w kotłowni, w pompowni, w, czasami w szafie, bo czasami takie rzeczy też się zdarzają, zdarzały, to tak naprawdę no, tutaj ktoś by musiał być bardzo mocno wyczulony na to, że, żeby słyszeć takie urządzenie, bo ciężko jest czasami uruchamiając urządzenie, jak uruchamiamy urządzenie, to klient sam czasami nie jest w stanie wyłapać, czy pompa ciepła pracuje, czy nie pracuje, bo po prostu tego nie słychać akurat przy tych jednostkach. Przy innych pompach, jak mieliśmy możliwość e, współpracy z innymi producentami dawno, dawno temu, to było różnie, te, te, te pompy Były troszeczkę głośniejsze, ale tutaj przy pompach ciepła Nibe to wygłuszenie jest naprawdę bardzo, na bardzo wysokim poziomie, więc, więc tak jak tutaj mówię, te dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem decybeli, tutaj każdy decybel już, już, już ma, już ma znaczenie, ale, ale, ale ten dźwięk to jest naprawdę niedużo. Przy większych mocach pomp ciepła e, Nibe to jest w granicach trzydziestu dwóch do trzydziestu trzech decybeli, mówiąc cały czas o pompach ciepła gruntowych, więc cały czas to jest naprawdę na świetnym poziomie i tutaj e, jeżeli szukamy, e, szukamy jakiegoś, e, jakiegoś urządzenia, które będzie urządzeniem, które naprawdę e, ma spełnić takie no, najwyższe wymagania, to tutaj właśnie pompy ciepła Nibe, pompy ciepła gruntowe są, e, są przez nas rekomendowane jako, jako te urządzenia, które, które spełnią wymagania naprawdę wymagających użytkowników. Co możemy jeszcze przy takim, przy takiej pompie ciepła, przy takiej instalacji z pompą ciepła gruntową słyszeć, to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie przepływ wody w rurkach, jakaś praca pompki obiegowej. Tutaj, tutaj no tak jak w przypadku każdej instalacji hydraulicznej, która, która, w której płynie woda, w której gdzieś może być coś słychal-, słyszalne, aczkolwiek no przeważnie na początku e, przy uruchamianiu instalacji takie dźwięki są dosyć słyszalne, bo mamy powietrze w instalacji, to taki układ się musi odpowietrzyć. Po, po jakimś czasie te, te dźwięki powinny się zminimalizować i, i, i naprawdę jakiś tylko może szum pompki, jakieś, jakieś inne elementy pracujące, jakieś zawory przełączające, zawory mieszające, to, to mogą być jedynie tego, tego typu dźwięki. Więc e, tak naprawdę jeżeli tutaj e, no zależy na, na tym, żeby, żeby takie urządzenie było bardzo ciche, no to tak jak już wcześniej powiedziałem, my rekomendujemy i zalecamy i montujemy takie, takie urządzenia właśnie marki, marki Nibe. Teraz przechodząc do pomp ciepła e, powietrznych, e, musimy wiedzieć, że hałas będzie w dwóch miejscach. Raz w przypadku jednostki zewnętrznej, dwa w przypadku jednostki wewnętrznej wewnątrz w budynku. I teraz w przypadku jednostek zewnętrznych, w zależności, w zależności od, od jednostek, e, tak naprawdę to może być w granicach trzydziestu, e, trzydziestu sześciu, czterdziestu ośmiu decybeli na zewnątrz. E, tak więc no tutaj już to jest zdecydowanie bardziej słyszalne w porównaniu do pomp ciepła, do pomp ciepła powietrznych. Ja też tutaj skupiam się na rozwiązaniach stricte firmy Nibe, z racji tego, że te rozwiązania rekomendujemy. Są na rynku również inne rozwiązania, z, gdzie, gdzie nie chcę się wypowiadać na temat urządzeń, na które z którymi nie mam doświadczenia. Mówię o tym, co my montujemy, co działa, co się sprawdza. Dlatego też tutaj w przypadku pomp ciepła przede wszystkim monoblokowych, przepraszam, splitowych, to jest w granicach trzydziestu sześciu, trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu decybeli i musimy wiedzieć, im pompa będzie miała mniejszą moc, to co do zasady jest tak, że ona będzie ciszej pracować, ten wentylator będzie mniejszy, sprężarka będzie mniejsza, drgania będą mniejsze. I drugi typ pomp, który oprócz splitów, o którym należy wspomnieć, to są pompy ciepła monoblokowe. Pompy ciepła monoblokowe F, F dwadzieścia jeden dwadzieścia lub S dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć firmy Nibe. To są monobloki, które pracują na poziomie trzydziestu ośmiu do czterdziestu jeden decybeli, w zależności również, również od jednostki. Bardzo wysoka kultura pracy tych urządzeń. My takie urządzenia zalecamy klientom, którym naprawdę zależy na tym, żeby raz urządzenie bardzo dobrze wyglądało, dwa na tym, żeby, żeby pracowało i ich kultura praca był, kultura pracy była wysoka, bo naprawdę tak w praktyce zdecydowanie mają korzystniejszą tą kulturę pracy, tak, tak no po prostu w, w słowach takich najprostszych mówiąc, jeżeli byśmy postawili splita i monobloka koło siebie, to, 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 to naprawdę będzie, będzie słychać różnicę w pracy tych urządzeń. E, aczkolwiek no tutaj zarówno jedno, jak i drugie urządzenie no, nie są głośnymi urządzeniami, ale tu należy zwrócić uwagę na to, że jednak, że jednak ta różnica w hałasie będzie. Przy jednostce wewnętrznej, teraz przechodząc już do środka, do budynku, niezależnie jaką konfigurację będziemy mieli, czy z jednostką wewnętrzną, czy z jakimś jednostką H B S, czy z inną jednostką, która, e, która będzie na przykład połączona, e, połączona, połączenie na przykład e, jednostki splitowej, e, czyli ten układ e, hermetycznie otwarty, który, który po prostu, gdzie musimy wiedzieć, że między jednostką wewnętrzną, czyli wnętrzem budynku, a jednostką zewnętrzną krąży nam gaz, krąży nam, krąży nam czynnik chłodniczy, to w tych urządzeniach musimy wiedzieć, że tak naprawdę w procesie e, przede wszystkim odszczelniania będziemy słyszeć e, to taki dźwięk, który można porównać troszeczkę do jakichś bąbelków, do, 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 do dźwięku przelewającej się wody troszeczkę, e, z racji na to, że pompa będzie zmieniała, zmieniała, odwracała, odwracała układ chłodniczy i tak naprawdę no, ten dźwięk będzie, tego dźwięku się nie pozbędziemy. To nie jest też jakiś, jakiś dźwięk, że tak powiem, problematyczny, ale o tym należy pamiętać, że, że tutaj, tutaj ten dźwięk będzie zawsze.
Jedyny sposób na to, żeby tego dźwięku nie było, to jest pompa monoblokowa. W pompie ciepła monoblokowej będzie znowu to, co wcześniej powiedziałem przy pompach ciepła gruntowych, no będziemy słyszeć tylko pracującą wodę, bo połączenie w przypadku takich, takich pomp między jednostką zewnętrzną a wewnętrzną jest za pomocą czynnika, czynnika grzewczego, tak w, w, dużej skrócie, w dużym skrócie mówiąc, czyli wody. Tak więc, tak więc tutaj Tutaj no, słyszymy tylko przepływ wody, jeżeli w ogóle jest słyszalny, e, i również jakąś automatyka, zawory przełączające, tego typu, e, tego typu e, rzeczy. E, I tutaj e, tak naprawdę no, myślę, że każdy powinien e, sam sobie zadać pytanie, e, jakiego rozwiązania szuka dla siebie, czy jednostki zewnętrzna, wewnętrzna, czy pompa ciepła gruntowa będzie zamontowana w takim miejscu, w którym to może przeszkadzać, czy nie. Ale no, myślę, że, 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 że po prostu no, zawsze też dopytaj, dopytaj czy nas, czy instalatora o to, które rozwiązanie będzie dla Ciebie dobre, bo czasami mogą być techniczne przesłanki, które będą mówiły o tym, że lepiej na przykład w danym, przy danej konfiguracji, danym budynku, danych wymaganiach klienta zastosować po prostu pompę ciepła e, przykładowo monoblokową, a nie splitową, albo splitową, a nie monoblokową. Tak więc my zawsze mamy podejście takie, że indywidualnie podchodzimy do każdego tematu, nie ma sztampowych instalacji takich samych, tylko zawsze, zawsze do każdej będziemy, będziemy podchodzić indywidualnie. Myślę, że w tym filmie byłoby chyba na tyle. E, tak więc e, po pierwsze zapraszam do subskrypcji kanału, do e, komentarzy, do zostawienia paluchów w górze i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, hej!